Malwina, znajdujemy się na planie trzeciego sezonu The Traitors. Powiedz nam proszę, jakich nowości możemy się spodziewać po tej edycji?
Zanim zaczniemy, chciałam się zapytać, jak to jest być pod obstrzałem, bo Karolina dzisiaj była typowana na zdrajcę tutaj podczas obrad okrągłego stołu. Jakie to są emocje?
No, czułam się bardzo na widoku i byłam zaskoczona, bo wydawało mi się, że zachowuję się normalnie, ale rzeczywiście dwie osoby wpłynęły na dość dużą grupę, więc rzeczywiście człowiek jest bardzo łatwo poddawany manipulacjom.
No właśnie i tutaj od tego możemy zacząć w ogóle, czym jest ten program i dlaczego on jest tak fascynujący, bo okazuje się, że nawet będąc dorosłym człowiekiem, cały czas ulegamy wpływom otoczenia, nie lubimy być oceniani, nie lubimy być wyciągani do odpowiedzi, nie lubimy się tłumaczyć. To są jakieś takie zaszłości z dzieciństwa, nie wiem, czy troszeczkę nawet infantylniejemy w takiej grupie. Dlatego jestem tutaj, kocham ten program, kocham ten format. Kompletnie nie wiem, co się wydarzy w tym sezonie. Jesteśmy w nowym miejscu, w nowym kraju, znajdujemy się we Francji, to jest Château du Burnel. To jest zamek, który został wybudowany w XIX wieku i odrestaurowany niedawno przez małżeństwo, które dba tutaj o każdy szczegół, żeby każdy element, który jest zastanym w zamku, jakoś odnieść do scenografii. Mamy nowy casting, oczywiście, wiadomo. Ludzi, którzy wymykają się tej sztampie codzienności. Mam wrażenie, że wybrano bardzo charakterne postaci, które są takimi osobowościami wyjątkowymi w swojej dziedzinie. I też Państwa zaskoczymy, bo jeszcze te zawody się nie powtarzały. Także udało się dobrać naprawdę bardzo, bardzo fajny wachlarz ludzki. No i mamy partnera biznesowego, którym jest kot. Czarny Devon, który będzie mi szeptał do ucha, co ja tak naprawdę mam robić i dlaczego robię to źle.
<laughs> Ty spędzasz bardzo dużo czasu z uczestnikami i widzisz ich manipulacje i pomysł na ten program, jak sobie w nim poradzić. I jak ty ich obserwujesz, to czy dzięki temu ty nauczyłaś się lepiej kłamać?
Ja w ogóle nie potrafię kłamać. <clears throat> Staram się unikać kłamstwa w życiu. Tak prowadzić jakoś swoje życie, żeby albo wcześniej jakby uniknąć tego kłamstwa, czyli kłopotów, bo kłamstwo to są zawsze kłopoty. Prędzej czy później, no jakby sformułowanie, że kłamstwo ma krótkie nogi, coś w tym jest. Musisz być chyba odciętym od emocji, nie wiem, mieć psychopatyczną naturę, żeby umieć dobrze kłamać. Ja się tutaj nie uczę kłamstwa. Ja się tutaj uczę czegoś więcej. Ja się uczę tego, jak łatwo stracić intuicję w momencie, kiedy pojawia się dużo głosów.
Mhm.
A intuicja to jest coś, z czego w momencie, kiedy nie korzystamy, to to tracimy, a to jest nasz najlepszy przewodnik. I widzę to, i to mnie zaskakuje i poraża za każdym razem, kiedy widzę, że na przykład jednostka bardzo silna namawia wszystkich na złe decyzje i wszyscy za tym idą, nie wyciągają żadnych wniosków i na kolejnym okrągłym stole znowu idą za tą jednostką, pomimo tego, że to, co mówi, jest absolutnie absurdalne.
Mhm. Mhm.
To jest dla mnie fenomen.
Mhm.
Oczywiście tu mówię o jednym przypadku, natomiast też jest w pewnym momencie tej gry taki moment, kiedy jest już tyle nawarstwionych spekulacji, manipulacji, każdy tutaj gra swoją rzecz, że trudno się połapać i te okrągłe stoły są dla mnie odkryciem, bo ja myślę, że będą typować kogoś innego, a potem nagle, słuchaj, w 15 minut się sytuacja odwraca i typują zupełnie niespodziewaną mi osobę i typują źle.
Mhm.
I znowu <laughs> wypada kolejny lojalny. No, kto wygra w tym sezonie, ja nie wiem. Jeszcze nie wybraliśmy zdrajców. Czy ja bym chciała, żeby wygrali lojalni, czy nie wiem. Zobaczmy, jak oni będą to rozgrywać, bo to jest najważniejsze. A kto wygra, to już jest najmniej istotne.
A myślisz, że polski showbiznes to trochę taki plan zdrajców w prawdziwym życiu, że jednak trzeba uważać, komu się ufa?
Ja uważam, że nie tylko showbiznes, ale polityka przede wszystkim to jest taki the traitors.
Mhm.
I ani w polityce, ani w showbiznesie nie można zaufać nikomu.
Teraz przejdźmy do takich bardziej modowych tematów, bo jak wiadomo, jesteś bardzo cenioną stylistką i powiedz mi, czy jak ty jesteś w takim programie, to sama decydujesz o tym, co ubierasz, czy jednak jest ktoś, kto ci pomaga?
Ja ubieram się w tym programie sama, to znaczy pomaga mi Alicja Kutkowska jakby sprostać tym moim pomysłom i to wszystko dowieść na czas. Udaje nam się kilka projektów uszyć, bo jednak uszyty frak wygląda o niebo lepiej niż taki ze sklepu, jest dopasowany, wszystko. Ja jestem detalistką. Dzisiaj na przykład 20 minut przypominałam sobie, jak się wiąże muchę, bo nigdy nie wiązałam muchy na sobie, a wiązałam ją zawsze na aktorach czy na prowadzących.
Mhm.
I Ja nie chcę swoimi kostiumami przyćmić uczestników, natomiast mam ogromną przyjemność i frajdę w tworzeniu ich, tym bardziej w tym sezonie, kiedy wracają na wiosnę żakardy, wracają spódnice, kamizelki właśnie takie klasyczne, eleganckie, styl napoleoński, w pokazie Diora właśnie nakrycia głowy rodem właśnie z czasów Napoleona, czy surduty obszywane bogato złotym sutaszem. Więc cieszę się, że ten klimat The Traitors wszedł w ogóle na wybiegi. I mam nadzieję, że panie i panowie na wiosnę też trochę poczują vibe'u i na przykład zafundują sobie taki fular związany pod szyją, albo zaczną nosić koronki, albo zaczną właśnie eksperymentować z nakryciami głowy.
Mhm. Jeszcze na koniec wrócę na chwilę do polityki.
No.
<laughs> Co sądzisz o stylu pierwszej damy Marty Nawrockiej, bo jednak w społeczeństwie są trochę zdania podzielone. Co ty uważasz i czy miałabyś dla niej jakieś rady?
Odchodząc od polityki, <laughs> bo nie chcę w tej polityce w ogóle się wypowiadać, z dużym zaciekawieniem śledzę losy naszej pierwszej damy. Fizis, styl ubierania zawsze można, znaczy styl ubierania zawsze można poprawić, natomiast pani Marta ma bardzo właśnie sympatyczne fizis i miło się na panią Martę patrzy. A wiadomo, że styl zawsze można poprawić. Natomiast te początki są ciekawe. Ja widzę w końcu pierwszą damę.
Mhm.
I teraz wierzę w to, że też ją usłyszę. I wtedy zacznę się wypowiadać o polityce.